Drodzy mieszkańcy, w imieniu wszystkich współpracowników, pracowników Urzędu Gminy Świerzno, ale również radnych, sołtysów, w tym szczególnym czasie pragnę Wam serdecznie życzyć radosnych świąt, pełnych ciepła i spokoju. Niech nadchodzące święta będą okazją do wspaniałych spotkań, wzajemnej życzliwości i refleksji nad tym, co dla nas najważniejsze. Wierzę, że zdrowie i dobrobyt to najcenniejsze dary, jakie możemy sobie nawzajem podarować. Niech te święta będą czasem, kiedy otaczamy się bliskością najbliższych, dzieląc się uściskami i ciepłymi słowami. Wszystkiego najlepszego dla Was i dla Waszych rodzin. Powiedziałem to już w zeszłym roku, ale powtórzę ponownie. Nie bójmy się marzyć i spełniać marzenia. W końcu to tak szczególny czas. Drodzy Państwo, minione lata były dla naszej gminy czasem intensywnego rozwoju, pełnego inwestycyjnych sukcesów i wzajemnej współpracy. Dziś, gdy zamykamy kolejny rozdział, kolejny rok, mamy wiele powodów do radości i dumy z osiągnięć naszej społeczności. Pragnę również złożyć życzenia spełnienia marzeń w nadchodzącym nowym roku. Niech każdy dzień niesie ze sobą nowe możliwości i sukcesy, a nasza gmina nadal rozwija się z każdym kolejnym krokiem. Wierzę w ogromną siłę naszej społeczności i zdolności do pokonywania wszelkich trudności. Mieszkańcy gminy Świerzno to silni, dobrzy i wspaniali ludzie. Zawsze o tym pamiętajcie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.